Siema widzowie, z tej strony Detektyw, a ja was witam w kolejnym odcinku Trollowania fivem, tutaj jest lista trzech ostatnich subskrybujących. Jeśli chcecie na nich zabić, zostaw subika, łapeczkę, a w dniu dzisiejszym rozdaję to co zawsze, czyli detektyw menu, aby wygrać trzeba zostawić subika, łapeczkę, komentarz gotowej ze swoim Discordem i dołączyć do mojego Discorda, link macie w opisie, a następnego odcinka wygrał ten oto osobnik, zgłoś się do mnie na PW na Discordzie. A ja już wam życzę miłego oglądania. Nie będzie bojówkarz nam pluł w twarz. O, odjechał. Ja pierdolę.
Co to jest za serwer w ogóle?
Dojebany kurwa,
U mnie ci tepa tak, że ja pierdolę.
Kurwa, każdy VDM-uje, dobry serwer RP normalnie. O,
Fajne macie.
Ej, fajne masz cheaty!
Ja pierdolę. O, ała, ała, ała. Co to jest za serwer dobry, kurwa, ała. Dobry serwer RP. O ty kurwo!
Najlepsze jest to, że tu jest anty-VDM i mi HP nie zabiera.
Bez kitu, kurwa. Dobry serwer RP.
Ej, motor nam wysadzili, kurwa.
<laughs> Siadaj. O kurwa, ten serwer to jest dobry serwer normalnie.
No nie.
Tutaj policja nagoni, kurwa, kogoś w Camacho mnie zaraz jakiś przejedzie. Ja pierdolę, jakie tu są lagi. Oj, się wyjebałem jeszcze. Ja pierdolę. Pokaz slajdów normalnie. Dobry serwer RP. O, <laughs> dostałem kodę. Dobry serwer. Bardzo dobry serwer, polecamy. Pa, tutaj Camacho już. Camacho już jedzie, że mnie potrąci. Pa, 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 unik! Ja pierdolę, jaki unik. O, tu mnie kurwa kolejny.
Do pały, łysy śmieci.
Bitch, kiss me, kiss me, kiss.
Do pały.
Do pały, do pały.
Gdzie
Nie ma oporu, nie ma oporu.
No właśnie nie ma.
No to chodźcie.
Nie możesz zabić z tego, z one shota?
Cheat przejebany.
Zamknij powietrze.
Bierz go.
O nie, co się stało?
Kurwa, co ty się...
O, dzięki byczku za bojówę, ale ty jesteś dobry. O, fajnie.
Witam, przepraszam.
Tam
Dobra, Mara.
Witam, Można do bojówki, co?
tam. Jak tam powiedzieć? Masz taką przebieralnię, przebierasz się, bierzesz auto i jedziesz prać. I rozwalisz te pieniądze, ale musi być minimalnie 20 tysięcy brudnych.
Chłopaki, można do bojowy, bo wyglądacie jak bojówkarze.
Ty kolego, ty rąk nie masz.
No, Z główki cię zajebałem.
Ty, co ty robisz?
Ej,
Nie, zgnata, zgnata, zgnata.
Nie zgnata, co zgnata? Tu są kamery, tu są kamery!
Pralnia.
No to na chuj popijesz, nie
Pijesz, po co
Tak, to się zuwa.
Jest tam, wiedzie najtańszy klub.
A kurwa, ty myślisz, że z szefem wygrasz.
Omega,
Ty, ale ty rąk nie masz, mordo.
No ale cię z główki walę, czaisz?
Rąk nie masz.
No ale z główki cię walę.
Ja mam rehabilitację.
Ty, bo chłop rąk nie ma.
No ale z główki cię walę.
Pralni.
Nie strzelaj, no co ty robisz, miernia?
A to jest pralnia.
Weź kurwie wyjeb.
Czekaj, czekaj.
Wyjeb mi, właśnie, wyjeb mi, jak mężczyzna się bija, nie. Chodź się z jak mężczyzna bija, nie jak jakiś pet.
To weź mi
Po co komu ręce, żeby pobić jakiegoś kmiota jak ty?
To ja
Stój!
A, zajebiście to jest.
Tak. To wyślij mi, jak się nazywasz, to na Discordzie to na aplikacji to dodam.
Straciłem ręce w 98. Co to znaczy? Co to znaczy?
Gościu, zamknij się, bo zaraz wysiądę do ciebie.
Weź mu najeb, bo ja właśnie mu najeb. Wyjeb mu z klamy.
Weź go.
To ja jadę. To ja jadę do widzenia.
Wyjeb mu!
No. Ja mam nokauta. Panie policjancie, panie policjancie.
No to szybki refleks do domu, co?
Czekaj, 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 bo idę powysłać diabły, daj chwilę.
Ty, co jest, ty?
Co jest? Co się stało?
Siema, diabły.
Pan szpera przy tym aucie.
Co sprawdzałem, co to jest za auto.
Ta, sprawdzałeś. Idzie ze mną.
No, przecież dopiero zszedłem z roweru.
Ręce w górze, ręce w górze. Zakuwam ci lewo, prawo. Co w moim aucie szperasz? Co ci pojebało?
No ale patrzę, jak jest, bo też mam zamiar kupić jakiegoś Mercedesa.
Tak? No to dobra. Muka, wsiadaj ze mną do auta. Wsiadaj.
Jadę swoim rowerem.
Wsiadaj.
Nie, nie.
Wsiadaj. Wsiadaj, bo cię spotka coś złego.
No, ale chłopie, o co ci chodzi? Chcesz mnie porwać, czy co?
Dobrze, zobaczymy. I co teraz? I co teraz? Spadłem z roweru. Glino,
Zatrzymaj się.
Proszę na prawo tutaj zjechać i na pobocze.
Zajebać ci! Zajebać ci!
No bo
Zajebać ci! Najebać ci!
Proszę pana, czy pan jest pijany?
Nie!
Bo cię jedzie.
Nie, najebać ci! Najebać ci! Najebać ci! Nie, najebać ci!
Wsiadaj, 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 wsiadaj,
Proszę pana, proszę się uspokoić i wrócić do pojazdu.
Co tu się dzieje?
Nic się nie dzieje, do widzenia! Gonią nas, kurwa, gonią nas! Dawaj na czerwony parking, dawaj na czerwony parking na górę, mam plan. Dawaj na czerwony parking na górę.
Bo już nas nie gonią. Uciekliśmy.
Uciekliśmy? A to łatwo. No, dobrze, dobrze. Wyszły brek! Wyszły. Co? Co? Znaczy na górę czerwonego. O kurwa, wysiadłem! Wyśmie brek, wyśmie.
Kuźwa. Ale czym ty nas pchasz?
Uciekaj, uciekaj brek!
Ej, czemu mi kolega przejeżdża?
A uciekaj brek, uciekaj brek, uciekaj brek! Uciekaj! Cię przejadą przecież! Oni cię zabiją! Oni cię zabiją! Uciekaj, skacz z barierki, skacz z barierki! Z barierki skacz!
Dawaj na tył.
Uciekaj, skacz, skacz, skacz!
Dociśnij go!
Aha, że ty mnie przejeżdżasz? Że ty mnie przejeżdżasz?
Nie przejechałem.
A ciebie
Gdzie on?
Skacz, skacz brek! Kradniemy jakieś auto, chodź uciekamy na piechotę, na patyki. Cofnij się, jacy debile. Chodź tędy, chodź za mną, ja mam tego.
I dostałem tasera, tasera, tasera dostałem.
Spokojnie, ja ucieknę, ja ucieknę.
Zabij!
Czekaj, triggerbota muszę włączyć, a to nie tak szybko się włącza.
Zabij mnie.
Ej, weź mnie odbij! Podjedź samochodem, ja wsiądę.
Leży jeden.
Ej, dawaj na czerwony parking. Ja uciekam.
Rozjebałem im policjanta jednego.
Zatrzymaj się, Los Santos Police Department.
Gdzie ty jesteś?
Strzelają do mnie. No, niebieski parking jakiś.
Jak kurwa niebieski parking?
Nie wiem, gdzie ja jestem. Uciekłem.
Śpij, śmierniaku! Gdzie ty jesteś? Pomogę ci. Menel górą, menel górą!
Masz numer buta?
Tylko słyszę, masz numer buta?
Ale co ty robisz?
Nie, nie strzelaj!
O kurwa.
Nie strzelaj!
Ale że ty pitujesz mnie?
Zabiją nas. Dymi się. Wysiadka.
Zakuwamy.
Jeden śpi! Gdzie opór? Poda się. A, zakład jest. A. <laughs> Chodź, jeszcze jedną banię ci dam i koniec. Leżycie wszyscy we trzech.
Bomba na banie. Kończymy balet. Najlepszy budzik syren nad ranem.
Witam, porywamy pana, porywamy pana, przepraszam. Dałby pan się porwać?
Czemu pan ucieka na komendę?
Dałby pan się porwać?
LS, SWAT.
Dałby.
3, 6.
365?
365, 365, potrzebuję wsparcia na moje 10 8. Pa, jak spierdala jebany.
Jak jego koledzy są na BW.
To jest diabeł.
Diabeł.
Diabeł, twoja stara to diabeł.
Jedziesz, jedziesz, policja.
Na pobocze, ale zjem.
O kurwa. Patera.
Wzywa.
Patera, pa, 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 jaki będzie man wpit. Czemu on tu Wiktora szybciej? Pa, pa, pa.
Chłop został i nagle wstał i...
I... Dobra komunikacja na dobrym radiu. Pa, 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 nie?
Bomba na banie, kończymy balet.
Zadzwona! Dzień dobry. Podaj się, podaj się, jesteś sam, podaj się, podaj się. Gdzie opór? Uciekamy, uciekaj, uciekaj na prosto.
Podaj się, podaj się, wychodzicie wszyscy.
Uciekaj, uciekaj, <laughs> przecież uciekamy.
Po co ci?
Z tasera ich walę, z tasera ich walę. Dobra, ty zakuwasz, ja z tasera walę a ty zakuwasz.
Ej, zakuj mnie. Ej, czemu mnie zakuwasz, ty kurwiu? Gdzie oni są?
Niech tu wejdą.
O kurwa, są, uważaj, uważaj, uważaj. Czekaj, czekaj.
Ja zakuję.
Nie, ja skuję, znaczy uważaj, uważaj.
Zwabij tutaj.
Ja z tej serii, a ty zakuwaj, ja z tej serii.
Dobra.
Uważaj, uważaj, podchodzę, uważaj, uważaj, uciekaj!
To musisz
Czekaj, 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 czekaj. Ustawimy się inteligentnie. Ej, kurwa! Dostał tasera, dostał tasera, spadł, spadł! Spadł.
Stoisz tu.
Stoisz, kurwa, mamy zakładnika! Przeszukuj go.
<laughs> Czekaj, biorę ammo. Vintage'a mam, biorę.
A mówisz. O nie!
Troll!
Uciekam!
Czas akcji.
Mamy zakładnika! Dobra, już nie mamy. Bana dostałem.
Bana.
Co ty? Ty też to słyszysz? O kurwa, ty pa, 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 lecimy!
Łe!
Sztuczka!
Lecimy.
Sztuczka!
Ja.
Sztuczka.
O, i teraz giniemy.
Au. Ej, wyjebała mnie.